Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Przypominam wam o streamach w każdy czwartek o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że internet będzie działał normalnie. Link do Twitcha znajdziecie w opisie. Za półtora miesiąca, a dokładniej od dwudziestego piątego października w Poznaniu odbędzie się P G A, gdzie chciałbym zorganizować jakiś taki pierwszy w historii meet and greet, więc mam nadzieję, że będę miał okazję z kilkoma z was się spotkać. Zacznijmy od szybkich zmian klasowych, gdzie parę klas dostanie procentowe buffy do wszystkich umiejętności. Death Knight, specjalizacja Unholy oraz Blood otrzymają buffa do damage'a ze wszystkich skilli o pięć procent. Havoc Demon Hunter również otrzyma buffa do obrażeń w wysokości czterech procent. W specjalizacji Vengeance obrażenia zostały zwiększone o trzy procent, Devastation Evoker również o trzy procent, a Enhancement Shaman dwa procent. Już jutro rozpocznie się pierwszy sezon w The War Within, gdzie otwarty zostanie raid do poziomu Heroic. Wystartują dungeony na poziomie Mythic zero, a delwy będzie można wreszcie robić powyżej tieru trzeciego. A klucze Mythic Plus wystartują dopiero od przyszłego tygodnia. Więcej informacji o pierwszym sezonie w najnowszym dodatku znajdziecie u mnie na kanale w tym oto filmie. Link w opisie. Z racji tego, że jutro jest start sezonu i otwarcie rajdu, to możecie jeszcze poćwiczyć niektóre mechaniki z bossów na ananasowej grze, gdzie jesteście ananasem, boss na środku jest innym ananasem i wykonuje mechaniki i w taki sposób możecie się poduczyć podstaw taktyki na bossy. Link do tej minigierki również zostawiam wam w opisie. Pojawiła się też pewna zmiana do Great Vaulta, gdzie oprócz zamiany ostatniej kategorii z P V P na aktywności w otwartym świecie lub delwy, zredukowano target tych aktywności. Początkowo na pierwszą nagrodę był zamysł, żeby zrobić trzy obiektywy, a teraz są dwa. Na drugą nagrodę będzie wymagane zrobienie czterech aktywności lub delwów, a nie sześciu, a na ostatnią nagrodę zamiast dwunastu jest osiem. Przechodząc teraz do najgorętszych wieści, to w zeszłym tygodniu Blizzard wrzucił na Twittera skrawek setowego tieru drugiego dla Paladyna. Jak się okazało, była to taka mini zapowiedź patcha jedenaście zero pięć, w trakcie którego odbędzie się event z okazji dwudziestolecia World of Warcraft. Oczywiście pełne omówienie tego eventu pojawi się bliżej jego premiery, jednak teraz wspomnę wam i tak, co ciekawego będzie się działo, a jest tego dosyć dużo. Post z Twittera był zapowiedzią między innymi zmodernizowania starych ikonicznych setów z podstawki World of Warcraft do jakości H D. Dla porównania będziecie mieli stare wyglądy tych setów obok, więc tak się prezentuje zmodernizowany set dla Paladyna, Druida, Huntera, Maga, Priesta, Rogue'a, Szamana, Warlocka oraz Warriora. Klasy, których nie było w tamtym okresie gry, jak Monk, Death Knight, Demon Hunter oraz Evoker, również otrzymają specjalnie wykonane pod motyw swojej klasy sety, więc tak prezentuje się Death Knight, Monk, Demon Hunter oraz Evoker. Przyznam szczerze, że niektóre z nich, jak nie większość, wyglądają naprawdę zajebiście. Osobiście najbardziej podobają mi się sety dla Monka, Paladyna oraz Death Knighta. Szaman uważam, że wygląda dosyć cienko, jednak jeżeli gracie tą klasą, to otrzymacie nowe modele, będąc w formie Ascendance. Tak wygląda nowa forma specjalizacji Restoration, Elemental oraz Enhancement. Cały ten event na dwudziestolecie WoWa będzie się standardowo odgrywał w Tanaris, tuż przy Caverns of Time. W miejscu tym będzie bardzo dużo aktywności, jak na przykład możliwość transformowania się w kultowe postacie z uniwersum Warcrafta. Khadgar, Big Mommy Alexstrasza, Arthas, Denathrius, Garrosh czy nawet Illidan. Postaci jest wiele.
W zwierzęta też możecie się przemieniać. Co to ma na celu? Nic, po prostu macie dobrze się bawić. Oprócz transformowania naszych postaci będziecie mogli brać udział w konteście transmogowym, czyli taki Trial of Style, tylko że w otwartym świecie, a nie jako event instancjonowany. Będzie także Lore Walker Cho, który będzie opowiadał wszystkie historie, które wydarzyły się na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat. Taki ala teatrzyk. Nie sądziłem, że kiedykolwiek do tego dojdzie, ale pamiętacie Mount Offy w wykonaniu Asmongolda? Na pewno tak. No to teraz będziecie mogli wziąć udział w takim oficjalnym wydarzeniu w trakcie trwania tego eventu, gdzie na scenie będzie gracz lub N P C, nie wiadomo jeszcze dokładnie, i to, jaki mount zostanie przywołany, wy musicie również go przywołać i pokazać, że go macie. A kto wytrwa najdłużej z tymi mountami, ten wygra talon. Na kurwę i balon. No ale teraz przejdźmy do tych najciekawszych rzeczy z tego eventu, za które będzie można coś zdobyć. Standardowo będą world bossy z Vanilli jak Doomwalker, Azuregos, Lord Kazzak oraz Dragons of Nightmare. Będą także dwa dodatkowe world bossy w Tanaris jak Shao Fenker oraz Archavon the Stone Watcher. Pojawi się event Classic Time Walking, który zawita już chyba u nas na stałe i będzie się pojawiać co kilka tygodni, jak będzie timewalkowy event. W tym klasikowym Time Walku będą takie dungeony jak Dead Mines, Zul'Farrak, Dire Maul podzielony na dwa skrzydła oraz Stratholme. Będzie można się na nie zapisywać od poziomu dziesiątego. Oprócz dungeonów to pojawi się także timewalkowy raid z Classica, Blackrock Depths, dla grup dziesięciu lub piętnastoosobowych. Swoją drogą to ci bossowie z tego rajdu doczekają się nowych modeli. Z L F R-a będziecie mogli zdobyć przedmioty jakości Weteran, z Normala Champion, a z Heroika Hero. Pojawi się kolejny event z udziałem Chromie, Codex of Chromie, który będzie się odbywał na terenach krainy Silithus i będzie to takie odświeżenie tego, co było za czasów Vanilli, czyli Gates of Ahn'Qiraj, gdzie będziemy musieli uporać się z tamtejszymi mobami. Na ten event będzie można się zapisać od poziomu piętnastego przez Group Findera. Czy będzie więc można zdobyć z tego eventu starego Qiraj Battle Tanka? Chyba nie, ale czas pokaże. W trakcie eventu będziecie mogli zdobywać nową walutę, za którą będziecie mogli kupić różnego rodzaju przedmioty, jak mounty, rzeczy kosmetyczne, zabawki oraz battle pety. Także jeżeli o mountach mowa, to do zdobycia będzie taki niebieski ptaszor, który jest niby inspirowany Ashes of Al'ar, chociaż uważam, że obok Alara to to nawet nie leżało. Bardziej przypomina to mounta z item shopu, no wygląda prawie że identycznie. Do tego będzie rekolor dywanu, rekolor Amani Battlebeara, Hipogryfa oraz będzie można znowu zdobyć Corehounda, czyli mounta, który był do zdobycia w trakcie dziesięciolecia WoWa. To samo się tyczy Battle Petów, które były za wczesne urodziny World of Warcraft, czyli na przykład taki Baby Blizzard Bear, Onyxian Whelpling, Molten Corgi, Hate Spark the Tiny oraz Lil Nefarian. Oprócz tych Battle Petów to pojawią się także kolejne jak Lil Doomy, Lil Kaz oraz jakieś cztery inne za Time Warped Badge. W Blizzardzie rozdawane będą rzeczy dla pracowników za ileś lat pracy. Miecz, tarcza, pierścionek, a nawet hełm. A my jako gracze dostaniemy te rzeczy w postaci kosmetycznych przedmiotów. Będzie także zabawka Cold Flame Ring, gdzie będziemy mogli się pochwalić, ile lat już gramy w WoWa. Do zdobycia będą także specjalne rzeczy kosmetyczne na plecy z logiem danych frakcji, jak Orkowie, Humani, Night Elfy oraz Scourge. Pewnie część z was będzie je kojarzyć z Warcrafta trzy. Co najlepsze, to jest napisane, że będą one w listopadowym trading poście, co oznacza, że najprawdopodobniej ten patch jedenaście zero pięć z eventem za dwudziestolecie WoWa, trafi do nas w listopadzie. Dobra, update jest. Okazuje się, że są plany na wypuszczenie tego patcha jeszcze w październiku, a dokładnie dwudziestego trzeciego. Jak już jesteśmy przy temacie trading postu, to dokopano się do nowych rzeczy, jak na przykład te motocykle, które zostały wykopane jeszcze za czasu dodatku Dragonflight. Być może, że pojawią się właśnie na dwudziestolecie WoWa, albo w najbliższych trading postach. Dokopano się do dosyć sporej ilości rzeczy ze starych dodatków, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Chodzi tu o rzeczy kosmetyczne, które najprawdopodobniej pojawią się w trading poście. Polearmy, staffy, one-hand swordy, two-hand swordy, łuki, strzelby, kusze, one-hand mace'y, two-handed mace'y, daggery, wandy, tarcze, fist weapony, one-handed axy, two-handed axy oraz offhandy. Oprócz tego dokopano się do długo zapowiadających setów Sylwany, Murloka, podróbki Shalamayne z takim fajnym armorem, zimowe słuchawki na uszy, rekolor walentynkowego mounta, sety z Dalaranu, świąteczne kosmetyki oraz mnóstwo innych kosmetycznych rzeczy. Chciałbym zwrócić tylko szczególną uwagę na kaptur z taką maską, która wygląda zajebiście. W zeszłym tygodniu informowałem was także o nowych przedmiotach, które pojawią się w piątej fazie Season of Discovery i mówiłem, że te rzeczy nie pasują do klasycznej wersji gry ze względu na ich zbyt dobrą jakość graficzną i że lepiej by pasowały na retailu. No i tak też się stanie, ponieważ one również zostały wykopane z plików patcha jedenaście zero pięć. Wraz z patchem jedenaście zero pięć zwiększony zostanie item level zdobywanych przedmiotów z tych skrzynek za zrobienie danej aktywności w otwartym świecie. Gear zostanie zamieniony z jakości Adventurer na Veteran. W jedenaście zero pięć pojawi się możliwość kupienia setów z elitarnymi transmogami za P V P z poprzedniego dodatku. Jednak jak chcecie je kupić, to musieliście wbić ten elitarny rating za czasów danego sezonu w dodatku Dragonflight. Jaki więc to ma sens? Absolutnie żaden. Jak jesteśmy jeszcze przy transmogach za P V P, to wykopano rekolory setów za content P V P z dodatku Wrath of the Lich King oraz The Burning Crusade. Tak wyglądają sety P V P z WoTka typu Cloth, Leather, Mail oraz Plate. A tak prezentują się zrekolorowane sety za content P V E z The Burning Crusade dla armoru typu Cloth, Leather, Mail oraz Plate. Do gry w nadchodzącym patchu trafią nowe achievementy z jakości Battle Petów, gdzie za uzbieranie tysiąca ośmiuset Battle Petów otrzymacie jakiegoś bawoła. A za zrobienie achievementu Family Battle of Khaz Algar otrzymacie takiego słodkiego pajączka. W jedenaście zero pięć nie obędzie się także bez większych zmian dla niektórych klas, jak na przykład Paladyn, gdzie zmiany będą dość mocno widoczne, ponieważ w talentach pojawi się aż dwadzieścia pięć nowych talentów. Ogólnie największe zmiany będą dotyczyły Paladyna, Huntera, Szamana, Balance Druida i parę pomniejszych zmian u innych klas. Pojawią się pewne usprawnienia wizualne, na przykład dla takiego Huntera i hero talentów Dark Ranger. Teraz to faktycznie przypomina, jakbyśmy grali Dark Rangerem. No i właśnie a propos zmian klasowych, to w jedenaście zero pięć według zapowiedzi z BlizzConu wreszcie będziecie mogli stworzyć Dracthyra innej klasy, a nie tylko Evoker. Więc Dracthyrzy będą mieli do wyboru klasę Huntera, Rogue'a, Priesta, Maga, Warriora oraz Warlocka. No i rzecz jasna Evokera. Nie będziecie mogli natomiast stworzyć Dracthyra Szamana, Paladyna, Druida, Death Knighta, Demon Huntera oraz Monka. Dosyć śmiesznie to będzie działać, ponieważ dotychczas tylko Demon Hunter mógł mieć double jumpa i szybowanie w powietrzu, ponieważ to był taki feature tej klasy. A to samo ma rasa Dracthyr, więc nie zdziwcie się, jak za jakiś czas zauważycie double jumpującego Warriora. Za co trzeba pochwalić Blizzarda, to naprawdę za świetny pomysł u Dracthyra Priesta, który będzie miał specjalne efekty na swoich skrzydłach w zależności od specjalizacji Shadow, Holy oraz Discipline. Do tego wszystkiego Dracthyrzy dostaną umiejętność, która pozwoli wam na wspólne latanie z kolegami. Chodzi o to, że będą mogli się do was dołączyć. Mam nadzieję, że nie korzystaliście z exploitów, które dawały wam więcej reputacji do renownów, przez co mogliście kupić sobie lepsze przedmioty, bo na przykład już ktoś wymaksował wszystkie renowny w The War Within, ponieważ Blizzard wziął się za banowanie osób, które z tego skorzystały. Ban trwa cztery dni. Od jutra z dungeonów na poziomie Heroic zamiast przedmiotów na pięćset siedemdziesiątym pierwszym item levelu będą dropiły pięćset osiemdziesiąty item level. Nowa rasa, jaką jest Earthen Dwarf, otrzyma buffa do swojej racjalowej pasywki Ingest Minerals. Jedzenie klejnotów, jakkolwiek źle to brzmi, będzie dawało wam więcej statystyk. Jeżeli mieliście dosyć wysoko wylewelowanego kompana na delwach, to Blizzard zredukował jego poziom do piętnastego. Do item shopu trafił nowy mount za dwadzieścia euro, a jest nim Grizzly Hills Packmaster, który muszę przyznać, że wygląda dosyć fajnie. Nie jest to jednak zwykły mount, ponieważ ma on po swoich bokach kowadło oraz plecak. Kowadło będzie służyło do naprawy waszego gearu, a plecak pozwoli wam zmienić wasz aktualny transmog, czyli to samo co ma mount z Mist of Pandarii. Jeżeli chodzi o inne wersje gry, to piąta faza Season of Discovery, gdzie otwarty zostanie Raid Blackwing Lair oraz Zul'Gurub, pojawi się dwudziestego szóstego września o godzinie dwudziestej drugiej. Druidzi, którzy będą w posiadaniu legendarnej broni Sulfuras, dostaną nową opcję dla swojej kociej formy, gdzie nie musicie mieć założonego tego przedmiotu, a wystarczy, że będziecie go mieć po prostu w plecaku. Jeżeli mowa o Cataclysm Classic, to w środę osiemnastego września otwarty zostanie Molten Front. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować wspierającym tego kanału. Dzięki za support. Brawl P V P w tym tygodniu to Warsong Scramble. Już jutro rozpocznie się pierwszy sezon w The War Within, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej odnośnie pierwszego sezonu, to zapraszam was na ten materiał na moim kanale. W piątek trzynastego rozpocznie się event Harvest Festival, który potrwa do przyszłego piątku. Przypominam wam jeszcze o Twitch dropach, jakimi jest Mount Ghastly Charger oraz Battle Pet Watcher of the Huntress. Mounta zdobędziecie za obejrzenie łącznie czterech godzin transmisji z WoWa u osoby, która ma włączone dropy, a Battle Peta dostaniecie za podarowanie dwóch subskrypcji na Twitchu. Twitch dropy te możecie zdobywać do dwudziestego szóstego września. Discord, Twitch, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!